Widziałem go tylko na zdjęciach i wyglądało to mega imponująco. Teraz widzę, że jest to samochód skrojony właśnie dla ludzi ekstrawaganckich i przede wszystkim dla ludzi młodych i dynamicznych.
Ten samochód wykryje pieszego, zasygnalizuje jego obecność na drodze, a w przypadku braku reakcji kierowcy sam zmniejszy prędkość bądź nawet zahamuje.
Polecamy silniki hybrydowe. Nasi klienci już wiedzą, Państwu chcemy to pokazać, zaprezentować. Także przechodzimy na hybrydy.
Myślę, że życzyłbym sobie na co dzień tak wielu klientów w salonie i bardzo się cieszę, widząc tutaj Państwa wszystkich. Mam nadzieję, że nasz gwiazdor zaprezentuje swoją klasę.